Frekwencja dopisała, jest chyba około trzydziestu osób, dwadzieścia osiem osób. Ostatnio było więcej, na, na ostatnim Grand Prix trzydzieści dwie osoby. No ale to, to są dzieci, to są choroby, to jest szkoła. No i są zawsze jakieś tam problemy z dziećmi małymi, bo to są dzieci do lat trzynastu. Rozpoczynaliśmy pierwszy turniej, to było chyba dziewiętnaście albo dwadzieścia jeden osób, nie pamiętam. Ale w poprzednim turnieju grało trzydzieści dwa dzieci udział, więc bardzo dużo. Spodziewaliśmy się dzisiaj ekipy z Wolsztyna, ona zawiodła i dlatego jest trochę mniej, więc dwadzieścia osiem osób. Ale jesteśmy zadowoleni, bo to są małe dzieci. Rywalizacja jest ogromna i <laughs> ogromny stres, zresztą jak w każdej dyscyplinie sportu. Natomiast rzeczywiście dzieci się przyjaźnią, na, na przykład grają ze sobą, jeden przegra, więc jest smutny, drugi wygra, więc jest wesoło. Natomiast wychodzą na podwórko i już się przyjaźnią i bawią się. Natomiast rodzice się znają, rodzice wspólnie coś tam organizują, wspólnie coś robią. Pewnie dzięki takim właśnie rodzicom to w ogóle istnieją szachy w Polsce, bo to jest dyscyplina, że tak powiem, raz, że nie olimpijska, a poza tym no, niewidowiskowa. Środowisko to jest bardzo znane, bo, bo wychowaliśmy dużo naprawdę klasowych, o najwyższej randze zawodników z arcymistrzami i arcymistrzynią włącznie z Głogowa, więc tradycje są. Natomiast teraz no jakby w dobie internetu te dzieci wolą, prawda, bawić się na komputerze niż grać w szachy, ale mamy sporo takich dzieci, chodzi około dwunastu dzieci takich małych na zajęcia, które odbywają się w moku co tydzień. No i tylko że ta frekwencja jest różna. Raz przyjdzie sześć osób, raz przyjdzie osiem, a potem dziewczynka jest chora albo chłopiec jest chory, więc na, na przemian przychodzą po prostu. Ale przychodzą. Raz, że na działanie na myślenia, poza tym rozwija intelekt dziecka, rozwija pamięć szczególnie. No przecież te dzieci, które już grają później bardziej zaawansowanie w szachy, to, to one potrafią czytać partię szachową jak książki. On to wszystko widzi, on ma to w głowie, on ma ją w głowie całą, prawda? Szachy polegają na tym, żeby mieć tysiące partii w głowie, na pamięć po prostu. I to dzieci zapamiętują.
Polkowice wszystko wygrają. Już nas się boją, jak przyjeżdżamy ten, to już Wrocław trzęsie się.
Tak, tak.
No lepiej żartować niż chorować, no nie, ale staramy się, staramy się, idziemy do przodu małymi kroczkami, ale do przodu. Zresztą efektem był wyjazd nasz na Mistrzostwa Dolnego Śląska. Po pierwszym dniu było, dochodziło do sensacji. Dochodziło do sensacji. Dwóch chłopaków naszych w czołówce byli. Jeden prowadził z kompletem punktów w grupie wiekowej, jaka była trzynastka, tak?
Tak, Paweł Jastrzębski miał komplet.
No, komplet punktów do grupie do trzynastu lat i zanosiło się, że będziemy mieli mistrza Dolnego Śląska. Ja już tutaj już śledziłem, tylko mówię, będziemy pisać w gazetach i na pierwszych stronach, że Polkowice górą. No ale drugi dzień się okazał trochę boleśniejszy dla nas. I... Ale od, no trochę tragedia to już przegrane, ale ogólnie bardzo dobrze wystąpili.
Tragedia, no wszystko przegrał drugi dzień.
Także jak na pierwszy raz na, na Mistrzostwa Dolnego Śląska
I w sumie by to tam jedna partia by wygrał w niedzielę i już by miał, no, brązowy medal by miał.
do kadry się załapał. No.
Jedną partię by wystarczyło tylko wygrać z tych trzech, no wszystkie trzy przegrał.
Bardzo fajnie jest ten turniej, tak jeszcze już jeszcze raz podkreślam, że bardzo fajnie. Coraz zjeżdża więcej osób i to nawet z ościennych województw, bo i nawet z Wolsztyna jeżdżą i, i tu z Zielonej Góry. No jest ciekawa, ciekawy ten turniej, bo przeważnie dzieci się te same prawie spotyka, ale i zawsze jakaś tam wymiana informacji. No i przede wszystkim ograją się, to jest podstawa, nawet z zawodnikami silniejszymi, którzy tu przyjeżdżają. Mówię, w ostatnim numerze przeglądu szachowego jest wspomnienie, jest wspomnienie z, z turnieju, który nasi zawodnicy byli w Kowalewo dwa tysiące dziesiątym. Jest wspomnienie właśnie ten, że Szymon Dryja z Przemkowa zajął trzecie miejsce. I to, to mi, miło, bo już te pierwsze, pierwsze wersy już w gazetach są o naszych zawodnikach i, i o tej działalności. No, Głogów się rodzi dalej, także. Ale myślę, że Głogów, Głogów i tak ma bardzo mocnych zawodników, którzy reprezentują już nie tylko miasto, ale i reprezentują i państwo, także.
To znaczy syn z szachami się zaczął interesować jakieś trzy cztery lata temu, ale tak, żeby grać, to niestety nie miał z kim. No i dopiero tutaj zaczął w tym roku z córką razem w głogowskim moku uczęszczać na lekcje.
Rozwija ich to większy intelektualizm aniżeli komputer. Przy komputerze nic dobrego nie będą mieli ani z internetu takiego. To jest dobre na, na krótką metę, a szachy przy tym muszą myśleć i to przy tym mogą spędzić dwie trzy godziny spokojnie. Szachy odbiegają od tych innych gier, bo to naprawdę trzeba wytężyć swój umysł.